Naszych artystów, profesorów, pana Sławomira Sobczaka i pana Janusza Bałdygę. Witam gorąco. Proszę Państwa, pan Sławomir Sobczak działa w obszarze szeroko pojętych intermediów, tworzy instalacje, instalacje interaktywne. Skończył studia na Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu, dyplom z rysunku i malarstwa w 1989 roku i od tego też roku związany jest z tą uczelnią. Obecnie prowadzi pracownię działań interaktywnych w Katedrze Intermediów. W latach 1994 do 2007 roku prowadził Galerię ON. Od 2008 roku jest dyrektorem artystycznym bardzo dużego projektu Biennale Mediacje, w tym roku o nazwie Biennale Polska. Jest to jedna z największych wystaw sztuki współczesnej w Europie, która prezentuje artystów z całego świata. Jest też kuratorem bardzo prestiżowych projektów wystawienniczych, a swoje instalacje pokazywał na ponad 100 wystawach indywidualnych i zbiorowych, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Należy do jednych z największych polskich artystów sztuki performance. O działaniach twórczych w Miejskim Ośrodku Sztuki i projektach twórczości artystów, zarówno kurator, jak i artyści. Zapraszam.
Witam Państwa serdecznie. Ja myślę, że zanim to nastąpi i wejdziemy obejrzeć tę wystawę, może ja taką małą refleksję, jeśli chodzi o Sławomira Sobczaka i te stany, które tutaj stworzył, te stany zagrożenia. Ja może odniosę się do czegoś innego, żeby Państwu jakby przybliżyć to, co zostało tutaj zrealizowane przez Sławomira Sobczaka, to myślę, że taka refleksja gdzieś wychodzi poza taką wystawę, mianowicie do naszego życia codziennego, a mianowicie to, że jesteśmy utopieni w informacji totalnej. To znaczy, że są takie siły, które chciałyby każdego zewidencjonować, pokazać jego stan życia, czyli wszyscy mamy PESEL. To są pewne stany zagrożenia, które płyną z życia. Myślę, że no już nie powiem o tych chipach, które pod skórę już Holendrzy wszczepiają, żeby płacić w restauracjach i w pubach, no, ewidencja ludzi i tak dalej. To jest świat informacji i świat zagrożeń. Ja myślę, że tutaj te stany zagrożenia to są jakby zbiory instalacji, które są bardzo tutaj interesująco połączone. I tutaj w pierwszej rozmowie, takiej wczorajszej nawet, patrząc na te z Januszem Wałdygą, i tak żeśmy stwierdzili, że to jest jednak wielka maszyna. Ja Państwu jeszcze taką refleksję historyczną. Mianowicie ta instalacja tak mocno zespolona, można by tylko ją porównać i odnieść do twórczości Wiertowa w 20 latach, kiedy pokazywał te maszyny rozpędzone. I myślę, że tutaj gdzieś tkwi jakaś komunikacja historyczna, ale to jest zdecydowanie ciekawiej zrobione, bo to jest ten obraz ruchomy, do którego nie możemy wsiąść, nie możemy wejść. Państwo dzisiaj zobaczycie wehikuł instalacyjny, do którego można wejść i przeżyć te wszystkie zagrożenia. W mistrzowski sposób jest to zrobione. Myślę, że to jest stan, który po prostu no, świetnie jakby określa te zagrożenia. Ja myślę, że ja tylko tyle. Ja poproszę jeszcze Sobczaka, żeby parę słów do Państwa powiedział. Proszę bardzo.
Witam serdecznie. Tutaj już pan Romuald tyle o tej wystawie powiedział, że troszeczkę onieśmielił mnie i że nie wiem, czy będę w stanie powiedzieć Państwu więcej. Ja bym wolał, żeby jak najmniej mówić, a jak najwięcej doświadczać i odczuwać i przeżywać. Ta wystawa jest właśnie dedykowana pewnym przeżyciom i odczuciom w sposób właśnie taki personalny do przeżycia, do doświadczania. Jest to zbiór, tak jak pan Romuald powiedział, kilku instalacji. Dla mnie ta wystawa jest taką małą retrospektywą, bo znajdują się tutaj Prace połączone z sobą, które odnoszą się do kilku wątków, które we wcześniejszej twórczości poruszałem, mniej więcej od roku 2005-2006. Dwie instalacje są właśnie takimi instalacjami, które już się w innej odsłonie, w innych warunkach lokalowych czy przestrzennych pojawiły. Natomiast są na nowo aranżowane i właściwie trzeba je traktować jako te właśnie zrealizowane do tej przestrzeni. Dwie realizacje są zupełnie nowe, tutaj mają swoją premierę i między innymi praca tytułowa, która dała tytuł całej tej wystawie, Stan zagrożenia. Zagrożenia są na różne sposoby czytane, pisane, odbierane, komunikowane. Państwo zobaczą moją wersję pewnych komunikatów odnoszących się do tego problemu, który, jak mi się wydaje, wyzwala w ludziach bardzo dużo emocji. W takich stanach my czujemy się albo właśnie lepsi i staramy się ludziom pomagać, albo wręcz przeciwnie, korzystać z sytuacji. Tutaj dosyć ekstremalne myśli w nas się tłoczą i biją. Każdy stan wywołuje jakąś reakcję i te reakcje nie są na ogół obojętnymi reakcjami. I ta wystawa trochę jest o takim braku obojętności na doświadczenie, na także doświadczenie fizyczne, bo te prace trzeba doświadczyć fizycznie. I ten aspekt wizualny jest tu tylko częścią taką marginalną. Zapraszam do doświadczenia.
Przepraszam, sekundę, tak? Dwie osoby na platformie.
Nagrywasz to wszystko?
Tutaj by przydała się nowoczesna koncertina, a nie stary drut. Tutaj by przydała się nowoczesna koncertina.
Nie, to są takie
Strzału.
tak.
Skorzystać z automatu.
Ja to mówię, o tym dużo mówić, bo to myślę, że każdy może interpretować tak jak
Ale ja jestem ciekaw, jaka była wizja.